Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Do kępińskiej policji trafił samochód marki Toyota. Będzie on służył głównie grupie realizacyjnej. Pojazd jest dostosowany do dynamicznych działań dzięki modyfikacjom standardowego modelu. Umożliwia transport większej ilości osób niż standardowe środki transportu, które są obecnie użytkowane. Wartość samochodu opiewa na kwotę stu osiemdziesięciu dwóch tysięcy złotych, a gmina Kępno wyasygnowała na ten cel osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Różnicę między dotacją gminną a wartością pojazdu pokryła Komenda Główna Policji.
Takie potrzeby, jak komendant swego czasu na początku tego roku zgłosił, muszą się spotkać z pozytywną reakcją samorządu, niezależnie od tego, jak, jak, jaki to jest samorząd. Muszę powiedzieć, że Rada, Rada Miejskiej po krótkiej dyskusji na ten temat wyraziła pełną aprobatę dla tego zakupu. Cieszę się z tego, że mogli, mogliśmy tą, tą inwestycję, to zadanie zakończyć jeszcze w bieżącym roku.
Komendant kępińskiej policji potwierdził w rozmowie z Radiem Sud, że od stycznia po drogach powiatu kępińskiego jeździć będzie nowy wideorejestrator. To Seat Leon Cupra.
Czekamy za kilka dni, do naszej floty policyjnej dołączy kolejny samochód, który będzie dbał o bezpieczeństwo na naszych drogach i eliminował tych niesfornych kierowców, którzy naruszają przepisy ruchu drogowego.